Russia, the northern Ural Mountains.
arhn dot E U.
A group of nine students of the Ural Polytechnic Institute embarked upon a difficult winter expedition to reach the important mountain.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym na terenie Z S R R miało miejsce wydarzenie, które zapisało się na kartach historii jako tragedia na przełęczy Diatłowa.
Their journey seemed to progress according to plan.
Dziewięciu studentów wyruszyło na wyprawę górską i nigdy z niej nie powróciło.
However, on the seventh day of their trip, the weather conditions worsened.
Ratownicy odnaleźli zwłoki nieszczęśników z dala od obozu, wyglądające jak gdyby starały się przed czymś uciec.
They lost their orientation and were forced to set up a camp on the slope of the mountain called Kholat Syakhl.
Okoliczności wydarzenia uważane są powszechnie za niewyjaśnione, a oficjalne próby jego wytłumaczenia za niewystarczające.
It was their last stop.
Ta właśnie mrożąca krew w żyłach i jak najbardziej prawdziwa historia stała się podstawą dla horroru Kholat polskiego studia I M G N Pro.
Three weeks later in Yekaterinburg,
Kholat czerpie całymi garściami z popularnego ostatnio nurtu horrorów chodzonych, gdzie szwendamy się niczym dziecko we mgle po mapie, próbujemy rozgryźć wątki na podstawie szczątków informacji i chowamy się za gruniem, gdy na ekranie pojawią się straszydła. Pierwsze, co uderza po uruchomieniu, to fenomenalna oprawa graficzna wykorzystująca możliwości nowego silnika Unreal Engine cztery. Wrażenie robi szczególnie akt pierwszy, w którym trafiamy do opuszczonego zimowego miasteczka, które dobrze screenshotowane mogłoby pewnie nawet udawać fotografię. Grafika i efekty dźwiękowe składające się w dużej mierze z szumiącego wichru budują bardzo fajną, realistyczną atmosferę i tworzą idealny nastrój pod grę grozy. Audio co jakiś czas wzbogacane jest o delikatne kompozycje muzyczne i narrację. Wszystkie elementy są spójne, wzbudzają ciekawość i momentami przypominają mi genialnego Ethana Cartera astronautów. Wszystko fajnie w dalszej części gry, ale niestety przygoda zaczyna się od falstartu. Nawet jeśli wybierzemy polską wersję językową, to intro odgrywa się w języku angielskim.
guests a frantic escape, characteristic of people scared out of their wits.
Rozumiem, że to dlatego, że jego gwiazdą jest popularny teraz Sean Bean.
Two sets of prints led to a forested area down the slope.
Nie byłoby w tym nawet nic złego, gdyby nie fakt, że polskie napisy są popsute i przeplatają się z tekstami w innych językach.
The rescue team found an improvised fireplace and two bodies. They were lying in but their underwear, with cuts and scratches to their limbs.
Potem na szczęście jest już lepiej. Przez sporo czasu będziemy błądzić po gigantycznej zimowej planszy, uzbrojeni jedynie w marznący nos i kompas z mapą. I nie ma tak łatwo, na mapie nie jest zaznaczona nasza aktualna pozycja, więc będziemy musieli nauczyć się nawigowania w terenie, czyli przez pierwsze dziesięć minut chodzić sfrustrowani w kółko. Na szczęście wraz z odkrywaniem kolejnych ważnych miejsc zostają one oznaczone trwale na mapie. Im więcej mamy punktów odniesienia, tym łatwiej się poruszać. W lewym górnym rogu oznaczone są również współrzędne. Te są w zasadzie najważniejsze dla naszej przygody, bo to pod nimi kryją się właśnie punkty fabularne, których szukamy. Ponieważ nasza mapa potrafi nam też magicznie określić współrzędne dowolnego punktu, po opanowaniu trudnej techniki korzystania z niej jak za czasów średniowiecza, gra sprowadza się do podążania w określonych kierunkach i próby odnajdywania ścieżek prowadzących do poszukiwanych przez nas miejsc. Tam zazwyczaj czekają na nas imponujące, nadnaturalne animacje.
Z czasem gra zacznie komplikować się, będziemy musieli nie tylko próbować ogarnąć, co stało się na przełęczy Diatłowa, ale też unikać polujących na nas beboków. Po drodze odnajdziemy też notatki, pamiętniki i wycinki z gazet, których zadaniem jest budowanie atmosfery, no i jakaś tam próba rozszyfrowania tajemnicy tego miejsca. Jedni gracze powiedzą, że zwiedzanie Kholatu buduje atmosferę grozy i jeży włosy na karku, inni, że jest zwyczajnie nudne i obie grupy będą miały w równym sensie rację. To, czy Kholat się wam spodoba, zależało będzie wyłącznie od waszego podejścia do tego typu gier. Tytuł ma swoje problemy, korzystanie z mapy jest frustrujące, bo możemy albo zasłaniać nią cały ekran, albo trzymać ją poza polem widzenia, powodując, że nawigacja jest koszmarnie trudna, ale to moim zdaniem tylko część jej uroku. Jeśli po tej krótkiej prezentacji nadal nie jesteście pewni, co o niej myśleć, to zachęcam do rzucenia okiem na nasz niedawny livestream, w którym Jay i Katia próbowali być mężczyzną i nie uciec z pokoju podczas transmisji. Chciałbym również podziękować sklepowi konsole i gry kropka p l za dostarczenie nam egzemplarza gry do testów. Sprawdźcie ich ofertę, mają naprawdę niezłe ceny i w przeciwieństwie do konkurencji sporo gier na platformy Nintendo. Do usłyszenia!